Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już nasze trzecie spotkanie w ramach wakacyjnej Szkoły Modlitwy. Już omawialiśmy to, jak znaleźć miejsce, jak wyznaczyć sobie izdebkę, gdzie będziemy się modlić. Również mówiliśmy o tym, żeby zaplanować sobie modlitwę, żeby wyznaczyć sobie punkty, według jakich będziemy się modlili, a także wyznaczyć czas. Dzisiaj skupimy się na tym, jaka powinna być modlitwa, jaka powinna być jej treść, czy jest modlitwa lepsza, czy jest modlitwa gorsza, czy każda modlitwa jest na równi, a także jakie są główne założenia i cel modlitwy. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek chciałbym zacząć od krótkiej anegdoty. Pewien ksiądz opowiadał, że przyszła do niego do zakrystii pani i powiedziała: proszę księdza, nie potrafię się modlić. On jej odpowiedział: to trzeba się więcej modlić. Ale proszę księdza, nie znajduję czasu na modlitwę, więc trzeba się jeszcze więcej modlić. Ale proszę księdza, nie potrafię się skupić, więc trzeba się jeszcze więcej modlić. Ale proszę księdza, nie potrafię się modlić. I on powiedział w spokoju, więc trzeba się jeszcze więcej modlić. Paradoksalnie, jeżeli mamy problem z modlitwą, jeżeli nie wiemy, jak to robić, to właśnie kluczem i odpowiedzią jest modlitwa. Jeżeli nie potrafisz się modlić, jeżeli nie wiesz jak, to zacznij się modlić. Dlaczego? Odpowiedź znajdujemy w Piśmie Świętym. Znajdujemy w liście do Rzymian, gdzie czytamy w 8 rozdziale: podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha, wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. W liście do Rzymian dostajemy zapewnienie, że jeżeli mamy problemy z modlitwą, jeżeli mamy słabości, mamy jakieś słabości, które w pewien sposób ograniczają nas, stoją na przeszkodzie między nami a Bogiem, to Pan Bóg w swojej łaskawości, w swojej miłości posyła nam swojego Ducha, żeby ten wspierał nas w modlitwie, żeby ten pomagał nam, żeby ten umacniał nas do tego, abyśmy się lepiej modlili, do tego, aby ta modlitwa rzeczywiście była święta, żeby ona była skierowana do Boga. Duch Święty jest tym, który modli się w nas, tym, który, można powiedzieć, łamie tą barierę między nami a Bogiem, która w naturalny sposób istnieje.
Rola Ducha Świętego podczas modlitwy jest bardzo istotna. Również czytamy w pierwszym liście do Koryntian: Otóż zapewniam was, że nikt pozostając pod natchnieniem Ducha Bożego nie może mówić, niech Jezus będzie przeklęty. Nikt też nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego, Panem jest Jezus. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. I tak dalej, i tak dalej. Czytamy, że Duch Święty jest tym, który pomaga nam i który uzdalnia nas do modlitwy. On jest tym, który tworzy ten pomost między nami a Bogiem, między nami a sobą. On jest tym, który otwiera nam drogę dostępu właśnie do siebie, do Boga i do Jezusa. Teraz bardzo płynnie przechodzimy do problemu, na czym ma polegać modlitwa. Jak wiemy pewnie, modlitwa jest to rozmowa z Bogiem. Zatem jeżeli jest to rozmowa dwóch osób, to wiemy, że najpierw się mówi, później się słucha. Słucha, jedna osoba mówi, druga słucha, potem na odwrót. Także wiemy, że na pewno na modlitwie należy też słuchać, nie tylko mówić. Bardzo często możemy wpaść w pułapkę zagadania Pana Boga na modlitwie albo wpadnięcia w monolog modlitewny. Starajmy się zawsze na modlitwie też słuchać głosu Boga. Także modlitwa polega na rozmowie. W jakim celu? W celu zbudowania relacji i poznania siebie. Tym, co sprawia, że jesteśmy blisko Boga, jest właśnie relacja z Nim. Jeżeli Go znamy, jeżeli słuchamy Jego głosu, jesteśmy w stanie rozpoznawać też Jego wolę w swoim życiu. Czytamy też w Piśmie Świętym, w Ewangelii według świętego Mateusza, wskazówkę do tego, jak budować taką relację, jak prowadzić taką rozmowę z Panem Bogiem. I czytamy w 6 rozdziale: na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swoje wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba wpierw, zanim go poprosicie. Zatem otrzymujemy zapewnienie, że Pan Bóg wie, co jest w naszym sercu. Pan Bóg wie, co jest w środku. Więc może nawet istotniejszym jest, żeby jeszcze bardziej słuchać, skoro Pan Bóg zna nasze serca. Ale w tym wszystkim też Pan Bóg chce, żebyśmy po prostu poświęcili dla Niego czas. Jeżeli mamy bliskich znajomych, jeżeli za kimś tęsknimy, to to, co sprawia nam największą radość, może nawet nie jest to, jakie słowa zostają wypowiedziane, ale to, że jesteśmy z tą osobą, to, że możemy na nią patrzeć, to, że czujemy jej bliskość, jej obecność. I może właśnie Panu Bogu na tym nawet bardziej zależy, niż na tym, żebyśmy wylewali ogrom słów, może nawet najpiękniejszych. Może Panu Bogu właśnie zależy po prostu na czasie, żebyśmy z Nim byli.
Kolejne pytanie brzmi, jak się modlić? Myślę, że nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie. Jest wiele dróg, jest wiele kierunków, którymi możemy podążać do tego, aby właśnie była to dobra i skuteczna modlitwa. Na pytanie, jak się modlić, zdecydowanie nie ma jednej odpowiedzi, a jest wiele odpowiedzi. I gdzie takich odpowiedzi szukać? W Piśmie Świętym. Ponownie w tym odcinku będziemy zaglądali do Pisma Świętego. W tym odcinku myślę, że będziemy bardzo często zaglądali do niego z jednego powodu. Właśnie z takiego, że w tej Świętej Księdze Pan Bóg zawarł wiele wskazówek, wiele podpowiedzi i właśnie takich drogowskazów do tego, jak należy się modlić, do tego, jak należy budować relacje z Bogiem. Jest to niejako list od Boga do nas, do człowieka, w którym znajduje się dużo wskazówek mówiących o tym, jak budować relacje z Bogiem. I pierwszy aspekt to jest wiara. Pan Bóg mówi wprost, aby modlić się z wiarą. Czytamy w Ewangelii według świętego Mateusza. A Jezus, widząc drzewo figowe przy drodze, podszedł ku niemu, lecz nic na nim nie znalazł oprócz liści. I rzekł do niego: niechże już nigdy nie rodzi się z ciebie owoc. I drzewo figowe natychmiast uschło. A uczniowie, widząc to, pytali ze zdumieniem: jak mogło drzewo figowe tak od razu uschnąć? Jezus im odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę, a nie zwątpicie, to nie tylko z figowym drzewem to uczynicie, ale nawet jeśli powiecie tej górze: podnieś się i rzuć się w morze, stanie się. I otrzymacie wszystko, o co na modlitwie z wiarą prosić będziecie. Zatem pierwszym aspektem, pierwszą odpowiedzią na to pytanie, jak się modlić, jest właśnie wiara. Modlić się z wiarą. Również w Ewangelii Świętego Mateusza czytamy: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Pan Bóg mówi wprost: bądź szczery na modlitwie, bądź szczery. Jeżeli czegoś potrzebujesz, powiedz to. Jeżeli czegoś szukasz, to działaj, podejmij działanie, bądź szczery. Nie siedź zamknięty, nie siedź skulony, nie narzekaj, że jest ci źle, że jest ci niedobrze. Działaj, Pan Bóg widzi działanie, Pan Bóg docenia to działanie. Jeżeli czegoś potrzebujesz, szukaj. A Pan Bóg mówi wprost, jeżeli szukasz, to to znajdziesz. Kto kołacze, temu otworzą, kto prosi, otrzymuje. Pan Bóg wie, czego potrzebuje. Pan Bóg chce, żebyśmy byli szczerzy na modlitwie, żebyśmy wprost do Niego mówili to, co leży nam na sercu. Bardzo często Wiele osób, które na przykład modli się na różańcu, który jest bardzo piękną modlitwą, nie potrafi się modlić inaczej. Ludzie znają tylko formułki, ale nie wiedzą, jak ugryźć modlitwę od jakiejś innej strony. Ja osobiście bardzo zachęcam, żeby na modlitwie modlić się swoimi słowami i potraktować modlitwę jako rozmowę z przyjacielem. To, co nam leży na sercu, to, z czego jesteśmy szczęśliwi, to, co nas smuci, to, co się działo dzisiejszego dnia, to, czym się stresujemy. Wszystko to można powiedzieć Panu Bogu. Można przyjść i powiedzieć: Panie Boże, stresuję się jutrzejszym egzaminem, jutrzejszym kolokwium. Jest mi przykro, bo kolega coś mi złego powiedział. Bardzo się cieszę, ponieważ udało się coś osiągnąć, udało się coś zaliczyć, jakiś sprawdzian, jakiś test. Pan Bóg jest otwarty na nas i Pan Bóg chce to wszystko usłyszeć od nas. Pomimo tego, że On to wie, Pan Bóg pragnie, żebyśmy my Mu to wprost powiedzieli, żebyśmy nie zamykali się na Niego i traktowali właśnie Go jak przyjaciela, do którego zawsze możemy przyjść, bo jak wiemy, Pan Bóg zawsze na nas czeka. Pan Bóg nigdy się nie zamyka. Czyli mamy już takie aspekty jak proszenie z wiarą, jak bycie szczerym na modlitwie i także właśnie ta wytrwałość. Ta wytrwałość też potwierdzona jest w Ewangelii według świętego Łukasza. Jest to trzecia taka moja wskazówka dla Was, kochani, do tego, jak się modlić. Czytamy w 18 rozdziale. Powiedział im też przypowieść o tym, że zawsze powinni modlić się i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie przychodziła bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia mówi. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Ten fragment mówi nam o wytrwałości. Mówi o tym, że żeby modlić się i nie ustawać. Mamy pokazany obraz złego sędziego, który był, można powiedzieć, kimś, kto nie liczył się z ludźmi. Jest wprost napisane, że się właśnie z ludźmi nie liczył i miał taką świadomość. Czyli on celowo tak się zachowywał, on świadomie odrzucał ludzi, Boga się nie bał, odrzucał wszelki lęk, wszelki strach. Byśmy mogli też powiedzieć, że był takim bufonem, prawda, Stawiał pewnie siebie na pierwszym miejscu, był takim egoistą, nie zależało mu na drugim człowieku. Natomiast ten sędzia, pomimo tego, że był egoistą, pomógł tej wdowie. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że ona była wytrwała, ona nie ustawała. Więc skoro ten sędzia, skupiony i skoncentrowany na sobie, pomógł tej kobiecie, to o ileż bardziej Pan Bóg będzie chciał nam pomagać, Pan Bóg, któremu zależy na człowieku. Pan Bóg, który jest właśnie skupiony na swojej miłości do Boga, skupiony na miłości do nas, skupiony na nas. My jesteśmy w centrum zainteresowania Pana Boga. Więc o ileż bardziej Pan Bóg nie będzie chciał nas obdarowywać, nam pomagać, nas obdarzać darami, aniżeli ten zły sędzia. Pan Bóg jest tym, który jest dawcą darów, dawcą łask, nie bez powodu tak o nim mówimy. Więc prośmy, bądźmy wytrwali w tych prośbach, bądźmy wytrwali w modlitwie, a na pewno to otrzymamy. Pan Bóg mówi wprost i nas zapewnia, że weźmie w nas w obronę, że nam pomoże. Czyli mamy te trzy rzeczy. Mamy wiarę, mamy szczerość i mamy wytrwałość. Ostatni aspekt to, czy jakaś modlitwa jest lepsza lub czy jakaś modlitwa jest gorsza. Jest to trudny temat, ponieważ jest to temat, który może nam wytknąć jakieś nasze złe działanie, który może nam wytknąć jakieś błędy, które popełniamy. Naturalnie może być zła modlitwa. Mówi nam o tym święty Jakub w swoim liście. Święty Jakub w 4 rozdziale pisze tak. Pożądacie, a nie macie. Żywicie morderczą zazdrość, a nie możecie osiągnąć. Prowadzicie walki i kłótnie, a nic nie posiadacie, gdyż się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie, starając się jedynie o zaspokojenie swych żądz. Cudzołożnicy, czy nie wiecie, że przyjaźń ze światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem? Jeżeli więc ktoś zamierzałby być przyjacielem świata, staje się nieprzyjacielem Boga. A może utrzymujecie, że na próżno Pismo mówi, zazdrośnie pożąda on ducha, którego w nas utwierdził? I tak dalej. Święty Jakub mówi wprost. Twoja modlitwa nie ma być skoncentrowana na tobie. Twoja modlitwa ma być skoncentrowana na Bogu, na drugim człowieku. Na modlitwie nie mamy zaspokajać własnych żądz. Jeżeli jesteśmy skoncentrowani na sobie, jeżeli jesteśmy skoncentrowani na różnych dobrach doczesnych, na świecie, jak mówi święty Jakub, kto jest przyjacielem świata, ten jest nieprzyjacielem Boga.
Musimy się starać i dbać o przyjaźń z Bogiem. To jest kluczem. Jeżeli modlitwa będzie dla nas tylko sposobem do osiągnięcia jakichś naszych celów, naszych zamiarów, może nawet i niecnych, to Pan Bóg na pewno takiej modlitwy nie wysłucha. Pan Bóg też w tym wszystkim nie chce dla nas źle. Pan Bóg chce dla nas dobrze i On wie, co jest dla nas dobre. Dlatego Pan Bóg nie będzie wysłuchiwał modlitw, które właśnie będą nastawione na zaspokojenie naszych żądz. Jest to bardzo ważny element, bardzo trudny, ale trzeba mieć to w świadomości, że nie możemy myśleć tylko o zaspokojeniu własnych potrzeb na modlitwie. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak co tydzień, na koniec jest zadanie. Zadanie to napisać list do Pana Boga. Napisać list do Pana Boga jak do przyjaciela. Opowiedzieć Mu o swoich radościach, może o swoich trudnościach, o różnych smutkach, o tym, jak wygląda nasz wakacyjny tryb, o spotkaniach ze znajomymi. Napiszcie list do Pana Boga. Możecie go gdzieś schować, włożyć do Pisma Świętego, pod poduszkę, czy może nawet włożyć taką pocztówkę, czy list do skrzynki pocztowej. Wyślijcie list do Pana Boga, zadajcie Mu jakieś pytanie, poproście Go o coś i zobaczcie, że Pan Bóg naprawdę wam na niego odpowie. Naprawdę Pan Bóg odpowie na ten list. Także zadanie z dzisiejszego odcinka: napiszcie list do Pana Boga jako list do swojego przyjaciela. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.